Po co nam kosmiczna księżycowa stacja Gateway? To jest dobre pytanie. Czy jest ona potrzebna, czy jest ona zbędna? Są różne podejścia i różne opinie. Czym właściwie jest Gateway? No Gateway jest, można powiedzieć, już którąś wersją, którąś inkarnacją takiej stacji, która miała być w pierwszym etapie naszą taką bramą do dalszego Układu Słonecznego, do lotów na Marsa, do lotów do systemu Jowisza i dalej, w przyszłości oczywiście. Natomiast no, generalnie z NASA jest tak, że jak zmienia się administracja w kraju, zmienia się prezydent, no to często też zmienia się, jakby nie patrzeć, cała, że tak powiem, droga, czy też kierunek, czy też cel, który NASA ma obrany. I tak mieliśmy przecież projekt Konstelacja, który potem został anulowany, mieliśmy lecieć na Marsa, teraz znowu wracamy na Księżyc. No, wygląda to jak na jednym z memów, czyli mamy taki metronom i <laughs> NASA po prostu z Księżyca na Marsa się cały czas przesuwa. Ale generalnie stacja Gateway jak najbardziej została. W tym przypadku ma być na wydłużonej orbicie dookoła Księżyca umieszczona. I na obecnym etapie i w obecnych planach miałaby posłużyć do tego, aby być takim łącznikiem między Ziemią a Księżycem, takim systemem zarządzania tym wszystkim, co tam na Księżycu miałoby się pojawiać. No i właśnie tutaj powstaje pytanie, czy to ma sens? Potrafimy posadzić na Księżycu, co chcemy właściwie. Powstają już powoli technologie, nowoczesne technologie oczywiście, które nam to umożliwią. To też jest taka odpowiedź na pytanie, dlaczego NASA, skoro latała już na Księżyc, to teraz nie jest w stanie na ten Księżyc polecieć. Otóż jest, no jest, znaczy inaczej. I jest i nie jest. Wiedzę mamy, tylko nie ma technologii. Nie jesteśmy w stanie w tym momencie odtworzyć sobie Apollo, czy też inaczej, uruchomić wszystkiego, żeby stworzyć sobie takie sprzęty i takie urządzenia, jakie brały udział w misji Apollo, bo po prostu najzwyczajniej w świecie nie ma już ludzi, którzy pamiętaliby, jak to się wszystko robiło. Czy też może inaczej. Nie ma niektórych ludzi, których potrzeba by było do pewnych kluczowych elementów. Oczywiście w ten sposób. Nie ma też linii produkcyjnych, które byłyby w stanie wyprodukować to, co produkowali wtedy. Trzeba by było na nowo to wszystko składać. Więc jeżeli na nowo trzeba i tak wszystko składać, no to bez sensu jest przestarzałą technologię wprowadzać do użytku. Trzeba zrobić coś nowego, bardziej bezpiecznego, coś nowocześniejszego, wyposażonego w odpowiednie dzisiaj komputery, które ułatwią jeszcze bardziej cały proces. No bo nie oszukujmy się, dotarcie na Księżyc przez kowboi praktycznie z programu Apollo, no to było niezłe wyzwanie, co tu dużo mówić. No w przypadku awarii Apollo 13 chociażby musieli się dzielni astronauci pozycjonować na Słońce, żeby wrócić w ogóle na Ziemię, bo wysiadły systemy właśnie naprowadzania. No tutaj jakby w dzisiejszych konstrukcjach trzeba to wszystko dublować albo nawet i więcej tych takich właśnie zapasowych funkcji czy zapasowych urządzeń zainstalować, żeby w przypadku jakiejś awarii można było bezpiecznie kontynuować misję, czy też przynajmniej bezpiecznie wrócić na Ziemię. No i generalnie jest takie podejście, które mówiłoby o tym, żeby sobie na ten księżyc lecieć bezpośrednio, dlaczego by tego nie zrobić. No i tutaj musimy wziąć pod uwagę jedną rzecz. Otóż jeżeli chcemy tam lecieć w tych celach, w których chcemy lecieć, czyli montować tam bazy, rozwijać naszą infrastrukturę na Księżycu, to musimy wynosić tam dosyć sporo różnych obiektów, różnego sprzętu, habitatów. To wszystko waży. No i nawet SLS, rakieta budowana przez NASA, nie byłaby w stanie wynieść takiego na przykład lądownika, który zaproponowała firma Boeing, a który miałby lądować jako całość. Czyli nie miałby być tak jak w przypadku misji Apollo złożony z dwóch części, tego modułu lądowania i tego potem modułu wznoszącego się, który łączył się ze statkiem orbitującym dookoła Księżyca, tylko miałby lądować jako całość, tam miałby być na miejscu na Księżycu zatankowany na przykład wodorem pozyskiwanym z lodu księżycowego i mógłby z powrotem sobie na przykład gdzieś tam Ziemię wrócić, no oczywiście łącząc się na przykład ze statkiem Orion na orbicie okołoksiężycowej. No ale póki co nie ma takich rakiet, które mogłyby to w przestrzeń kosmiczną wynieść. No być może rakieta Elona Muska byłaby w stanie to zrobić, natomiast no jeszcze póki co jej nie ma, więc jakby nie za bardzo jest jak brać ją pod uwagę. To, na czym NASA może polegać, no to są projekty SLS właśnie, Space Launch System, no i tutaj niestety tej masy im brakuje, więc znowu trzeba by było jakieś takie łączone pojazdy kosmiczne stworzyć, które mogłyby na tym Księżycu lądować i sobie potem z tego Księżyca wracać. No i tutaj właśnie okazuje się, że taka baza na orbicie okołoksiężycowej mogłaby być bardzo przydatna, ponieważ można byłoby tam przycumować jakąś część, nie trzeba by było wysyłać tych wszystkich części od razu jednocześnie, tak żeby łączyły się na orbicie, a to ułatwia mocno sprawę, bo po pierwsze pogoda, po drugie koszta, po trzecie no, masa, masa, masa różnych czynników, które mogą na to wpłynąć i sprawia to, że no, nasza misja staje się, znaczy inaczej, szanse na powodzenie naszej misji rosną po prostu. Więc można by było łączyć te elementy właśnie gdzieś tam w pobliżu tejże naszej bazy Space Gateway, która służyłaby za taki hub, w którym to wszystko by się działo. No generalnie mamy tutaj, wspominałem o tym już w jednym z odcinków, natomiast mamy już też dwóch astronautów, byłych astronautów, Buzza Aldrina, lunonautę, który przecież w misji Apollo właśnie brał udział.
I on mówi, że to jest w ogóle bezsens, żeby budować taką stację, że to jest strata czasu, że to jest strata pieniędzy, że lepiej budować od razu wszystko na powierzchni Księżyca. No cóż, wtóruje mu w tym też Harrison Schmitt, członek ostatniej ekspedycji Apollo 17, który też mówi, że no raczej lepiej byłoby od razu skupić się na budowie bazy na powierzchni i tam to wszystko robić. Ale panowie, tak jak wspominałem, oni generalnie są już dosyć starzy i oni po prostu bardzo chcieliby to jeszcze zobaczyć, dlatego taką nacisk taki kładą na to, żeby to wszystko szybko się działo. A tutaj musimy to robić rozważnie, musimy to robić bez pośpiechu. No i wydaje mi się, że taka baza księżycowa, taka właśnie stacja księżycowa krążąca wokół Księżyca może być akurat dobrym sposobem na zarządzanie tym wszystkim, co będzie powstawało na powierzchni Księżyca, bo no nie oszukujmy się, zanim baza księżycowa ta na Księżycu stanie się w pełni funkcjonalna, no to trochę czasu musi upłynąć. Najpierw dużo rzeczy trzeba by było nawieść na wierzch, tak żeby generalnie tam przez długi czas astronauci mogli przebywać. A to byłoby dosyć skomplikowane, więc lepiej, jeżeli jest taki hub, w którym mogliby, że tak powiem, się zadekować, wokół tego Księżyca sobie wkrążyć, latać, tak, orbitować. Natomiast schodzić w razie potrzeby na powierzchnię, dokonywać różnego rodzaju montaży, dokonywać różnego rodzaju rozbudów i generalnie robić to wszystko, co jest potrzebne do tego, żeby taka baza mogła powstać. Zresztą tutaj też kwestia jeszcze wchodzi robotyki, kwestia używania różnego rodzaju robotów, maszyn, które pomogłyby taką bazę w ogóle zbudować. O tym też będzie oddzielny AstroVlog o robotach w przestrzeni kosmicznej, bo jakby to jest też kierunek, w którym powinniśmy iść, żeby to wszystko przyspieszyć i żeby to wszystko było bezpieczniejsze, no i wydajniejsze najzwyczajniej w świecie. Z drugiej strony jest też trochę minusów. Okej, taka baza miałaby sens, gdyby na powierzchni Księżyca powstały jakieś takie właśnie zakłady. No zakłady to może jest duże słowo, no ale generalnie jakieś takie obiekty, które byłyby w stanie produkować paliwo. Bo myślę teraz o takim bardziej uniwersalnym użyciu Gateway, nie tylko właśnie do tego, żeby była takimi kwaterami <laughs> budowlanymi dla tych przyszłych mieszkańców Księżyca, czy też właśnie ludzi, którzy tam będą pracować, ale też właśnie takim hubem, z którego można by było przy pomocy Orionów czy innych w przyszłości pojazdów kosmicznych podróżować gdzieś tam w większe odmęty Układu Słonecznego, tak jak wspominałem, Mars czy system Jowisza docelowo też. No tutaj byłoby fajnie, gdyby na powierzchni Księżyca właśnie powstały jakieś takie urządzenia, które z lodu chociażby księżycowego mogłyby produkować paliwo, czyli rozszczepiać na tlen, rozszczepiać na wodór, no i dzięki temu mamy i utleniacz, mamy i paliwo świetne, którego można używać. I stacja mogłaby być w pewnym sensie też taką stacją benzynową, do której można by było przycumować, dotankować paliwo, które zostało stracone podczas opuszczania ziemskiego leja grawitacyjnego. No i co? I wtedy po takim zatankowaniu można by było gdzieś tam dalej w Układ Słoneczny lecieć do na przykład jakiejś bazy na Marsie właśnie, czy stacji orbitalnej na Marsie, czy w dalszej perspektywie też na przykład właśnie do Jowisza i gdzieś tam jakichś baz na jego księżycach. No bo to tylko tam można by było coś takiego założyć. No ale nie oszukujmy się, to jest jeszcze pieśń przyszłości i to bardzo odległej przyszłości, także nie ma się tutaj co zastanawiać. Ale takie właśnie podejście do tej bazy jest, że jedni mówią, że jest to zbytek, że jest to niepotrzebne, że jest to tylko przedłużanie, że jest to taka kolejna międzynarodowa stacja kosmiczna, którą już przecież mamy, tylko teraz wokół Księżyca, że jakby te środki, ten czas, to wszystko można by było poświęcić na budowę infrastruktury już na Księżycu bezpośrednio, a drudzy wspominają, że krok po kroku, że nie ma się co śpieszyć, że trzeba też poznać specyfikę mieszkania właśnie tam przy Księżycu, a w tym głębszym kosmosie jednak niż orbita okołoziemska, że kwestie promieniowania, które tam jest oczywiście przecież o wiele większe niż przy samej Ziemi, gdzie naszych astronautów na pokładzie Międzynarodowej Stacji Kosmicznej chroni magnetosfera naszej planety. No cóż, jest dużo pytań, na które trzeba jeszcze będzie uzyskać odpowiedzi. Można powiedzieć, że formuła Międzynarodowej Stacji Kosmicznej powoli się kończy. To taka główna formuła, oczywiście tam się odbywa bardzo dużo ważnych rzeczy, różnych eksperymentów. To jest wszystko bardzo ważne, natomiast ten główny motyw, czyli badanie długotrwałego przebywania człowieka w przestrzeni kosmicznej w warunkach obniżonej grawitacji, no jakby tu już dane mamy. Bardzo dużo się dowiedzieliśmy dzięki tym latom spędzonym na pokładzie Międzynarodowej Stacji Kosmicznej przez różnego rodzaju astronautów. Ostatnio chociażby na przykład właśnie ten eksperyment, gdzie dwóch bliźniaków w nim brało udział. Jeden z nich poleciał na Międzynarodową Stację Kosmiczną, drugi został na Ziemi, no i teraz badane były wyniki właśnie badań obydwu i dzięki temu, że no jakby są dosyć podobni do siebie, jeżeli chodzi o budowę ich ciał, ich fizjologię, biochemię i tak dalej, no to można było te różnice pewne gdzieś tam sobie zauważyć i wyciągnąć jakieś wnioski. A więc tu też jakby taki eksperyment za nami i też wnioski z niego wyciągnięte są przez naukowców teraz analizowane. Także tak jak powiedziałem, no z jednej strony bardzo przydatny element, są jakieś takie plusy, mówię tu w tym momencie oczywiście już o Gateway. Z drugiej strony taka ISS bis. No i można się zastanawiać, kto ma rację. To wszystko zależy tak naprawdę chyba od podejścia, jakie przyjmujemy tutaj. To, o czym mówiłem już wcześniej, czyli czy sercem chcemy jak najszybciej podbijać ten księżyc, czy rozumem chcemy się dobrze do tego przygotować.
W komentarzach piszcie, co wy uważacie. Jestem ciekawy, ile osób będzie za, ile osób będzie przeciw, no i jakie argumenty przede wszystkim przytoczycie na obronę swoich stanowisk. A my widzimy się w kolejnym Astrovlogu, moi drodzy. Do zobaczenia, trzymajcie się i cześć. No i czekamy, aż coś się w końcu z tym księżycem zacznie na serio dziać.